Tupią nogi, tup, tup. Najpierw wolno, tup, tup. Potem coraz szybciej, tup, tup, tup. Szybciej, szybciej, tup, tup. Bardzo szybko, tup, tup. Chyba biegną, tup, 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 tup.
Dzień dobry, kochane przedszkolaki. Posłuchajcie wiersza pani Teresy Tworkowskiej Tup, tup, tup. Czyta Anna Wolańska. Wstaję rano zgrabnie z łóżka. Prawa nóżka, lewa nóżka. Spacer dla mnie jest wskazany. Najpierw muszę być ubrany. Wkładam więc wygodne buty. Lecz nie można iść na skróty. Prawy, lewy, sam to zrób. Potem ruszaj, tup, tup, tup. Idę zgrabnie ścieżką krzywą. O, wiewiórka z rudą grzywą i z ogonem rudym siedzi. Zacznę tę wiewiórkę śledzić. Wiewióreczka chrup, chrup, chrupie. Takie to widoki lubię. Przygód dzisiaj nie ma końca. W dali widzę też zająca. Kic, kic, kica ponad trawy. Przyznam, widok to ciekawy. Idę dalej. Tup, tup, tup. To rozgrzewka dla mych stóp. I dotarłem już do łąki, gdzie dom mają swój biedronki. Pora wracać. Maszeruję. Bardzo dobrze się dziś czuję. Dziękuję za uwagę.